A więc już ustaliliśmy, że państwo się nie szanujecie. Bo macie na tyle niskie standardy, że cała moja twórczość, cała moja jakość w twórczości wam nie przeszkadza. Beznadziejny mikrofon, brak koszuli. Jedyne co mogę sobie dodać, że jestem przygotowany, to treść w postaci tekstu, który czytam. I to nawet nie jakoś wysoko merytoryczny, ale znajdują się w nim jakieś ciężkie słowa, niecodzienne wyrazy. Zwyczajnie jakbym podchodził do tekstu pisanego, jakbym pisał książkę. I mimo to, a teraz dodatkowo ta kamerka ze śmietnika, którą jakościowo przyrównałbym do tej, którą moglibyście znaleźć w Cyniminis, bo ona nie jest najlepszej jakości, drodzy Państwo. Wyglądam w niej jak gówno, a mimo to wyglądam jak człowiek i to wam wystarcza. Wystarcza wam osioł w okularach, który potrafi się prezentować ciężkim słownictwem, merytoryką albo tematami, jakich wcześniej nikt nie poruszał i jesteście w stanie poświęcić mi wasz czas. Wybiła magiczna liczba stu subskrybentów i nie wiem, jak do tego podchodzić, no bo ja tego nie biorę jako sukces. Mógłbym z tej formy zarabiać, byłaby mi łatwiejsza jako autorowi, bo w sumie cała moja praca skupiałaby się na tym, żebym pisał, a teraz z tak niskimi standardami pisał od rzeczy, ale na tyle przystępnie od rzeczy, żeby ta treść była pomiędzy ludzkim i pomiędzy fantazyjnym językiem, aby ktoś otwierał ten film i w tle, jak myje zęby, druga osoba mówiła, co ty za gówno słuchasz. Widzicie, ja robię te filmy, jak już wielokrotnie mówiłem, albo przynajmniej raz, aby uwolnić się od... Robię te filmy w potrzebie. Gdy nie czuję taką potrzebę, a widzę, że ona jest. Ostatni film był dwa tygodnie albo tydzień temu, nie pamiętam. Tak czy siak na pewno spowolniłem tempo pracy i nie jest ono takie jak na początku. Jest tak z dwóch powodów. Po pierwsze, nie dlatego, że przestałem mieć złe sny, które prowokują to pisanie, tylko dlatego, że chciałem się nauczyć cierpliwości z nimi żyć. To znaczy, one występowały i będą występować. W momencie, gdy się pojawiają, ja muszę pisać coś na kartce w temacie tego, o czym mam zajętą głowę w śnie. Jeśli to nie uwolni mnie z tego abstrakcyjnego snu, wtedy muszę tą formę jakoś uwydatnić jeszcze bardziej.
Na tę chwilę znalazłem możliwość publikowania do internetu i to robię. Ale przez ostatnie dwa tygodnie miałem taki przestój z tego powodu, że uczyłem się cierpliwości do tych snów oraz przez to, że gdy pojawiają się, ja mam totalnie inne podejście, inną percepcję dnia. Nie ma w dniu niczego złego, bo wszystko, co miało być złe, zostało mi przedstawione w czasie, kiedy miałem spać jak dziecko. I gdy nie mam takiej możliwości, gdy nie śnię tak, jak powinienem śnić, dzień jest momentem, w którym odpoczywam. Może w ten sposób. A względem tego, że podjąłem się pracy jak każde niebananowe studenckie dziecko, tak wolałem korzystać z tej formy spokoju, ile mogłem. Powiedzmy, że pozwoliłem sobie na formę luzu z okazji tych stu <laughs> subskrybentów. To jest mój pierwszy film, jaki nagrywam bez skryptu. Miałem nagrać coś innego o sztucznej inteligencji. Jednak zacząłem, jak zacząłem mówić do kamery, to jakoś poczułem przyzwolenie na jeszcze niższe standardy. Plus muszę się nauczyć być mówcą w końcu, a pierwszą rzeczą, żeby być mówcą, to przydałoby się, abym zaczął mówić sam do siebie i później stopniowo wyobrażać sobie, że przed sobą mam jakąś widownię. Mimo wszystko, mimo powyższego, wracając do poprzednich słów. Nie wiem, jak mam podchodzić do tego wszystkiego, bo mam trzy perspektywy w głowie. Z jednej strony zdaję sobie sprawę, że warto, aby od ludzi wymagać. Z drugiej strony mam z tyłu głowy, że ludzie od treści w internecie nie wymagają zbyt wiele, bo w końcu to tylko internet. Z trzeciej <clears throat> mam wrażenie, że sam bym się nie dał wciągnąć w tematy, o których mówię. Te filmy, jakie produkuję, one by mnie nie zainteresowały, bo sam jestem wybredny. Ja nie wymagam od nikogo, aby to, o czym mówię, brał na poważnie. Chodzi mi o to, że nie wiem, czy poświęciłbym własny czas na oglądaniu filmów z samym sobą, bo to nie jest nic nadzwyczajnego.
<laughs> Naprawdę ciężko się nagrywa bez tekstu. Nie wiem, jak ludzie to robią. Przysięgam, że nie mam pojęcia. W ostateczności chciałem wam, e, chciałem was okrzyczeć, że wybieracie tę formę rozrywki i puszczacie mnie w tle, ale wyszedł z tego yapping taki jak zawsze, więc, więc udało wam się uciec od konsekwencji marnowania czasu na mnie. Zresztą też kim ja jestem, żeby wam mówić, na co macie marnować czas, skoro w wolnej chwili zawsze korzystacie z TikToka, Instagrama albo po prostu plujecie sobie w brodę, żeby jakoś go zapchać czymkolwiek, więc... A to jak poruszam tematy śmierci czy życia, jako <laughs> dziecko, które nic nie przeżyło, no dziecko, jako młodzieniec, który nic nie przeżył, to, to już wasza sprawa.